Na dzisiaj pracy wystarczy. Cześć widzowie, ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj słuchajcie, realistyczny przejazd samochodem, który właśnie widzicie, czyli moim ukochanym Satsuma. <laughs> Nie mogę. To, to musicie przyznać, że ten żart mi się akurat udał z tą Civiettą. W każdym razie widzowie, <clears throat> dzisiaj zawitamy trochę na mapę Utah. Chciałam też pokazać właśnie taki typ odcinka, który mógłby być, nie musi, ale mógłby, bo chciałem, żebyście właśnie napisali, co o tym sądzicie. Wybierzemy się właśnie w te przestworza naszym y, ukochanym samochodem, który wszyscy znamy i kochamy, czyli Satsumą. Właściwie bardzo ładne wyposażenie w ogóle. Czterobiegowa skrzynia biegów. I generalnie to tak. Chciałam widzowie też, żebyście mi napisali w komentarzu, właśnie takie typy odcinków wam się podobają, gdzie właśnie jedziemy z pierwszej osoby czymś jakoś tak realistycznie w ruchu ulicznym. W sensie akurat dzisiaj nie będziemy może jeździli w ruchu ulicznym, tylko bardziej tak po jakichś górach i przestworzach, ale chciałam, żebyście też napisali i też w przyszłości będzie kierownica, tylko teraz jeszcze aktualnie, w sensie będzie kierownica jako tak nagranie jeszcze moich rąk, jak jedę, bo kierownicę mam, nie? Dobra, odpalmy U F O Luda. Posłuchajcie w ogóle tego blow-offu, jak odpalam lampy. Posłuchajcie blow-offu. No ten dźwięk konkretnie słychać. Także widzowie, zapinamy jedyneczkę. Powoli odkręcamy kierownicę, powoli dodajemy gazu. I zakręcamy. Tylko ona ma strasznie zły promień skrętu, jak widzicie, bo to jest jej chyba max. Tak, to jest jej max, to jest jej maksymalny, słuchajcie, promień skrętu, także średnio to Satsuma skręca, ale o Jezu, to się pan widzicie już rozwali. Gubię boty. Dobra, teraz tak, kierunkowskazik. Tylko nie mogę skręcać bardziej niż tak. Dobra, to teraz tak, zakręcamy oczywiście na kierunkowskazie. Pyk. No i zakręcamy sobie tutaj. Dojeżdżamy. Pierwsze przeszkody, raczej wiadomo, nie będą trudne. Tutaj już pierwsze pagórki get pokonane, słuchajcie, ale ładnie go podbije, zobaczcie. Już odbije tak konkretnie. Oczywiście ze sprzęgło to ma wypracowane. To nie jest taki samochód dedykowany na offroad z napędem na przód, to jest samochód, ale mimo wszystko jakoś tam to piękne jest i tak samochód, nie? Dawanie gazu nie za wiele skutkuje, słuchajcie. No oczywiście to wiadomo, ma zawieszenie przystosowane do tego, co teraz robimy, więc nie będę go też tutaj tak oszczędzał. O, tutaj konkretny podjazd. O! Patrzcie, da się normalnie palić, palić tej gumę praktycznie. To jest palenie gumy oczywiście, wiadomo, ustawiłem. Kurde, ty, to nie wyjedzie. Teraz to widzowie już nie wyjedzie. Teraz to już nie wyjedziemy, to trzeba będzie się tak, słuchajcie, tutaj sobie tak cofnąć, tylko oczywiście wiadomo, ten hamulec jak coś bardzo to teraz będzie mi teraz palił gumę znowu, wiadomo, konkretnie. Gdzie tam? Nie podjedziemy. Podjedziemy ufolutkiem.
No to teraz trzeba by było to zrobić tak. Już widzowie, już się czuję źle, bo już mi to nie wyszło. Już teraz czuję, czuję, że kurde, czuję się już niespełniony, że mi to nie wyszło. No ale dobra, podjechał, wyjechał w każdym razie. Pierwsze przeszkody już widzowie pokonane. Będziemy raczej myślę, że przejeżdżali na jedynce, chociaż prawdopodobnie też jakieś inne biegi się prawdopodobnie też... Prawdopodobnie też jakieś inne biegi się pojawią. O, tutaj powoli, zobaczcie jaką przeszkodę taką ładną. Cyk. O, ale ładnie. Jeszcze ta Satsuma podskakuje, zobaczcie. Zobaczcie, jakie to piękne jest. Jak to tak kurde filmowo wygląda. Dobra, oczywiście jedziemy z pierwszej, bo nie będę tutaj już jeszcze zachęcał. Pierwsza osobóweczka, słuchajcie, też się tutaj dobrze prezentuje. Oczywiście wiadomo. Staram się oczywiście też będę właśnie tak jeździć, że wiecie, będę tutaj jeździć. To jest chyba benzynóweczka. Czy chyba, no raczej chyba na pewno, <laughs> chyba na pewno to jest benzynóweczka. Silnik Satsuma benzynowy. Ło! No właśnie. To też jak widzicie, mogą nas na trasie spotkać takie typu niebezpieczeństwa. Czyli właśnie uszkodzona droga. No jakbym pojechał prosto, no to by raczej już mnie nie było, nie? A w tym samochodzie klatki nie zamontowana. Klatka nie zamontowana, są tylko te, wiecie, roof bars, to się nazywa. O, tutaj trzeba, wiecie, czekajcie, bo tutaj dziurę trzeba wziąć między koła. Cyk, cyk, o! O! Że radzi sobie. Ta Satsuma jest raczej dobrym wojownikiem, jak widzicie, tutaj podjeżdża sobie dużo i szybko. I raczej, raczej nie jest jakimś wolnym samochodem. Jak widzicie, da się to wszystko przej- O! Co to było? To było takie trrr. Na pewno nie skrzynia biegów, bo biegu nie zmieniałem, więc dobra. O, tutaj akurat benzynóweczka, ale doładowana, więc ona sobie raczej powinna poradzić, tylko mówię, no napęd na przód się raczej tak średnio sprawdza, bo on strasznie dużo, za dużo mieli, a za mało się rusza kołami, nie? Bardzo ładne to jest po prostu. Tak czasem od czasu do czasu w jakiejś filmowej kamerze też można by było to wystąpić, nie? Czekaj, czekajcie, na przykład teraz tutaj taką, taka o kurde filmówka. Mi się tak ciężko, co prawda niewygodnie jeździ, bo nie widzę, gdzie jadę, ale... No mówię, no tylko momentami za dużo gazu, a za mało obrotu kołami. O, tutaj hop. Powoli. Gazu oczywiście tutaj trochę takiego sprzęgła czasem, trzeba też podjeżdżać. No widzicie, mówię, to ona też momentami właśnie za bardzo mieli kołami, za, za mało jedzie do przodu. Ale właśnie widzę, w ogóle chciałam wam też opowiedzieć o tym, że zamiast, zamiast stwierdziłem, że chyba zamiast właśnie tutaj robienia jakiegoś posta na stronie, na stronie społeczności na YouTubie, chociaż to się teraz sobie nazywa posty, dokładnie, to sobie się nazywa posty. Stwierdziłem, że powiem o tym tutaj. Planuję e, grę My Summer Car i My Winter Car i stwierdziłem, że nie będę tego robił wcześniej niż e, na, przed już zakończeniem roku szkolnego, bo po zakończeniu półroczu na ferie pewnie duża część z was będzie też miała czasu więcej, bo wiecie, to zima, w lato to duża część ludzi jest na dworze gdzieś albo gdzieś na wakacjach nad jeziorami, a tak to widzę. O!
Tu A B S-u nie ma, tutaj tak <laughs> ryzykownie jadę. Więc w każdym razie, My Summer Car i My Winter Car to będą super gry. I naprawdę będę mógł się tam chociaż wam pokazać z mojej, od mojej tej lepszej strony, tej, nie tego wariata, co tylko gra w gry, ale też tego, co tam potrafi trochę... Właściwie to jest gra, ale wiadomo, żebym mógł część moich umiejętności, jeśli chodzi o samochody, pokazać. Że... O! Ale zobaczcie, jak on ma w ogóle duże koła. Tylko on ma wielkie te koła, a to przejechał. Kurwa, no trochę taki średni ten promień skrętu ma tak nie? No bo to... Ale w ogóle <laughs> też właśnie wam mogę o kilku rzeczach powiedzieć. Na przykład o tym, że ja po prostu uwielbiam, nie wiem, czy wy też tak macie, jak samochód rusza bez gazu, z samego sprzęgła. Wtedy, wtedy po prostu ruszasz i to jest wspaniałe. Ja zawsze ruszałem, przynajmniej w moim B M W, delikatnym gazem się puszczało sprzęgło, nie? Tak zawsze, no tak zawsze raczej ja robiłem. Aż w końcu doszedłem do tego, że jak powoli puści człowiek sprzęgło, to też on rusza. W sensie, nie żeby to było jakieś wielkie odkrycie, ale po prostu zawsze, zawsze byłem przekonany, że jest inaczej. I myślałem, że po prostu... Co? Człowiek? A, bo to już ulica. No to wiadomo, tu kierunkowskazik i skręcamy sobie cyk tutaj, powiedzmy to średni. Właśnie, i to jest najfajniejsze, jak ruszacie z samego sprzęgła, bo to znaczy, że samochód jest genialny. Genialnie się tym czymś jeździ wtedy. Ruszanie tym jest po prostu satysfakcją i to czysto. Przyjemnie się bardzo jeździ wtedy. Tylko mówię, no paliwo nie, paliwo nie tanie. Paliwo nie tanie, ale o dziwo, o dziwo nie potrzebuję jakiegoś dużego promienia skrętu, żeby pokazywać, pokazywać zakręty, tylko no też taki, ja taki przejeżdżam, że ten. No tutaj zaraz będziemy zjeżdżać. Wczoraj nie wrzuciłem filmu, dlatego że generalnie to nie było z czego. Niezbyt miałem wczoraj chęci i czas na nagrywanie takich materiałów, więc to tutaj też ta, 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 ta droga, którą przed chwilą pokazałem, jak się zaciąłem pięknie, jak ten silnik Satsumy, nie? Mimo to, że ta droga, którą wcześniej jechaliśmy, to była już ostatnia droga z takim typowym offroadem. Teraz już będziemy jechali na takim offroadzie, ale nie aż takim, jakby by wam się wydawało. Czyli wiecie, takim offroadzie, że są takie, wiecie, pagórki, górki, jakieś wyboje, ale już nie ma takich, wiecie, dużych kamieni albo... No szybko jedzie. Szybko jedzie. Tylko oczywiście wiadomo. Teraz tutaj sobie oczywiście jedziemy. Dobra, spróbujemy coś na ręczny tutaj po, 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 pokombinować. O! Pan z B M W. Pan z B M W. B M W oszczędzimy. <laughs> Niestety jestem fanem B M W. Nie takim może jak Mercedesa, bo Mercedes to jest chyba według mnie najpiękniejszy samochód, co jedzie, się mieć. O! A, wyleciał. Za mały promień skrętu. No to zapomniałem się, że to przecież taki ma promień skrętu, że ja tu nigdzie nie pojadę. Z driftowania to... Może driftować to akurat nie dzisiaj i nie tym. <laughs> Ale wiecie, taki zawrót, zawrót na ręczny to też można było zrobić, bo to akurat też zawracamy już. Kurde. Coś takiego.
Ja jestem oczywiście wie-, większym fanem Mercedesa niż B M W, ale ogólnie ja raczej jestem team niemieckie auta. Tak, dalej jestem Polakiem, ale po prostu no, jakoś zawsze lubiłem te niemieckie auta. Teraz co prawda się trochę Chińczycy obudzili z tym, co oni tam mają robić i niby te chińskie auta są teraz takie super, ale... Ale wiecie, no... No ja, to, to takie super. Czy ja, ja bym sobie generalnie głowy nie dał, bo ja bym sobie po prostu nie dał, nie dał spokoju z tym, że nie jeżdżę Mercedesem, tylko jakimś biednym Chińczykiem na baterię, nie? Ale właśnie też widzowie na przyszłość, już się za niedługo zbliżą te cieplejsze klimaty, te cieplejsze już lata naszego, naszego życia, czyli wiecie, te już takie trochę wiosna, lato. Na lato i na wiosnę będziemy robili z tatą wielką konserwację naszego samochodu, słuchajcie. To się generalnie po prostu tato mi pomoże coś tam tym samochodem porobić, pokombinować. W międzyczasie też właśnie opowiem wam wtedy, jak, czy, czym jest w ogóle mój samochód, czym, czym się poruszam po świecie. Ale no to mówię, no dopiero na, ciepł-, na cieplejsze temperatury, bo tak, to, tak się nie opłaca w kurtkach, e, odkurzać samochodu, nie? To, to raczej, raczej tak trochę głupio. No ciekawe też, jak ten długi odcinek wyjdzie, bo też nie jestem cie-, jestem pewien, ile. No, ale raczej, raczej widzowie właśnie taki, taki, coś, taki odcinek chciałbym właśnie życie takich odcinków wdrożyć, nie? Kilka w życie. Tylko teraz jeszcze nie ma kamerki, tylko jest sama, sama, słuchajcie, wiecie, jakby jazda. Mogłem sobie zasłonić ten cały wykres, słuchajcie, momentu obrotowego tam po prawym górnym rogu. W prawym górnym rogu jest ten wykres, słuchajcie, momentu obrotowego, to to mogłem się tego pozbyć. Tu zobaczcie, przystanki jakieś. I tam właśnie wstawić kamerkę i moje ręce. Twarzy już mówię, no nie będę pokazywał, bo jeszcze nie chcę, jeszcze powiedzmy, że nie chcę tego robić, ale może w przyszłości jakby, no może to zrobię, nie? Nie, nie mówię nie, w sensie o to mi chodzi, że nie mówię nie, ale to nie ma A B S-u. O Jezu! <laughs> Kurde, myślałem, że tak na ręcznym trochę to zarzucę, ale to jednak to nie jest samochód do tego. Dzisiaj właśnie, może zrobię nawet dwa odcinki dzisiaj. No i jutro wrzucę jeden. Ale to ewentualnie jutro. Ja wolę sobie tak, wiecie, przez jeden dzień robić odcinek. W ogóle taka ciekawostka, że w tym y, odcinku z Volkswagenem, z Volkswagenem, znaczy A W T-Wagenem, <laughs> T-Wagenem znaczy się, modyfikacji. Tylko to jest część odcinka. I powiem. To sto dwadzieścia koni to nie jest tak mało, nie? Jak na taką Satsumę. Satsuma normalnie w ogóle tak oryginalnie ma czterdzieści pięć. Ale wracajmy, wracajmy, wracajmy. O czym ja mówię? A tak, a tak. Ja jestem właśnie też fanem tego, żeby... Nie o tym mówiłem, sto procent nie o tym. No, że w odcinku z T-Wagenem, słuchajcie, jak pokazałem modyfikację, w ogóle też bardzo, bardzo chciałabym podziękować, bo naprawdę ładne liczby już w wyświetleniach robicie. Pamiętam jak na taki początkujący kanał, no bo wiadomo, że to może nie jest jakoś super dużo. A, oj, teraz możemy poszaleć trochę po parkingu.
No te opony nie do tego, ale... Co to to jest? Co to jest? Satsuma? <laughs> Dobra, palimy gumę. Ręczny. Oj, co tam, nie spalisz tym gumy, ale bączka zrobisz może. A nie, bo to ma za mało premii skrętu. To samochód, widzowie, widzicie, nie, nie do naszych celów. Ma się. W ogóle zapisałem dwa razy odcinek pierwszy z BeamNG Drive. Jak ktoś chciał z tego modyfikacji Steve'a Gena, to jest odcinek numer dwa, a nie numer jeden, bo generalnie to tak z reguły wiele osób, <laughs> wiele osób już się mogło na to nabrać, że dwa razy pierwszy odcinek. Bo ja tak jakby, jakby nie, nie wiem, co ja sobie wtedy myślałem, ale po prostu... Ja? A nie, to tamten frajer, dobra. Będzie ładny na miniaturę, słuchajcie, także czekajcie, sobie tu zajadę do tego tyłu, cyk. Kurde, trzeba będzie tak ładnie nakręcić, słuchajcie, i będzie pięknie. Cyk. Będzie tylko ładnie na to najechać. W odcinku właśnie z Steve'agenem podpisałem też, że odcinek pierwszy z BeamNG Drive, a to już nie był odcinek pierwszy, tylko odcinek drugi, przez to mam dwa razy odcinek pierwszy i odcinek... O kurde, tą Satsumą to na pewno spalisz szybciej gumę niż coś robisz. Kurde, ręczny tego kupa nie trzy... Kurde! No i po Satsumie. No i tyle. No ale widzowie, to raczej był taki też odcinek, żeby wam pokazać. To już nie był realizm, ale może załóżmy, że... Załóżmy, że przy... O! O! To jeszcze ciekawiej. Wracamy do domu. <laughs> W ogóle ta Civetta, to mi się akurat udało. Także widzowie, cóż, to jest koniec tego odcinka, ale dobra, przejadę się tą Civettą, bo za bardzo ku... Si? Aha. To pa! <laughs> To pa Satsuma. Odpalmy tego V, V, V sześć. V, V, V6. Piękny, słuchajcie, wspaniały samochód to jest. Tylko mówię wam, zrobiłbym tylko axle lifta, bo tu jest... A, bo nie, dobra. To już nie jest realistyczny przejazd. Teraz to już jest speeding racing. Także widzowie, trzymajcie się. Siema.